Cześć! Zaprezentujemy Wam ćwiczenie, jakim jest wyciskanie hantli na ławce skośnej dodatniej. Jest to ćwiczenie, które znakomicie angażuje do pracy mięśnie piersiowe, a szczególnie część obojczykową. Poproszę Grzegorza o przybranie pozycji na ławce. Skupmy się na pozycji. Stopy stale są przy podłożu, grzbiet wygięty, kąt między tułowiem a tricepsami delikatnie ostry. I wykonujemy fazę koncentryczną, czyli wypchnięcie hantli przed siebie. W fazie koncentrycznej wykonujemy wydech i powolna faza ekscentryczna, przy której bierzemy wdech. Tak jest i dynamiczny wydech. Jest to ćwiczenie, które znakomicie rozbudowuje mięśnie klatki piersiowej, a szczególnie jej część obojczykową.